Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Powiem wam, jako dzieciak wtedy, wychowują, który się wychował na różnych animacjach M T V, musiałem pogadać z tym człowiekiem, Jacek Kopczyński. Witam ciebie serdecznie.
Cześć, witam Was.
Powiedz mi, jaki ty jesteś fanem amina-, animacji, której podkładałeś głos? Że nie tylko zlecenie, ale również, że miałeś czysto przyjemność, żeby to robić.
Wiesz co, strasznie dużo tego było wszystkiego, ale wiesz co, generalnie gry są fajne.
Gry.
Tak, tak, no bo wiesz co, gry dają taką dużą, y, dużo, dużo wolności, bo jednak y, jak jest kreska, wiesz, jak jest postać jakaś, no to trzeba tam się do niej odnieść, jakoś się do niej dostosować, jeżeli jest bajka, czy tam film, czy cokolwiek. Natomiast gra, no to jest taka czysta wyobraźnia, bo jeszcze tego nie ma, nie ma obrazka, nie ma nic, po prostu ja kreuję sam, sam swoją postać i to chyba jest najfajniejsze wtedy.
A powiedz mi, czy zdarzyła się taka sytuacja, pamiętam, to kiedyś było modne w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku, że podkładałeś głos za jakiegoś aktora z zagranicy.
O, no jasne.
Bo ja kiedyś gadałem z Darkiem Odiją, on podkładał właśnie teraz Wszyscy żyją młodymi wilkami, już trochę, już młoda mina, ale młody wilki, to on właśnie podkładał pod jedną z postaci. Wiem, że ten aktor też grał w Killerach, zapomniałem nazwiska tego typa, on gdzieś tam uczy szko- aktorstwa w Tajwanie, w Chinach i tak dalej.
Tak, tak, ja też pamiętam. Tak. Tak, tak, tak. To jest... Tak, tak, taki amerykański bardziej.
Komu ty, komu ty podkładałeś? To mnie ciekawi, to jest tak śmieszne.
Pierwszy mój debiut w dubbingu podkładałem za, za Johnny Deppa.
O proszę.
Johnny Depp to generalnie, pamiętam taki film Benny and Johnny i to była pierwsza, pierwsze moje spotkanie w ogóle w dubbingu i od razu bach, Johnny Depp. I za Johnny Deppa. No a teraz za Marka Wahlberga ostatnio dosyć dużo, bo to on teraz tam w tych, w tych, yy, tych Transformersach, więc ja generalnie dostałem Mark, Marka Wahlberga.
A to jest tak, Jacku, że on musi dać akcept na głos Jacka z Polski, czy
Wiesz co, tego nie wiem. Tego to nie wiem. Nie mam...
że ty walisz rybki, próbki i dziękuję, o, Jacek ma zajebisty głos, bierzemy go.
<clears throat> Nie wiem, czy on się, on w tym macza palce, natomiast próbki są, idą i tam w Ameryce jest sztab ludzi, który, który to ocenia i, i potem, i potem przy, przysyłają, że tak, to ten pan, proszę bardzo.
Powiedz mi, dlaczego aktorzy dubbingowi w Polsce są tak mało doceniani? Ja ubolewam, bo to jest ciężki kawał chleba. To wy powinniście być celebrytami, a nie jacyś tam influencerzy, tiktokerzy, którzy gówno mają pojęcia o, o jakiejkolwiek działalności artystycznej.
No wiesz co, wiesz co, to bardzo miłe. No wiesz, no gdzieś na świecie wiem, że w Niemczech, we Francji, no to rzeczywiście to oni są bardzo, bardzo znanymi osobistościami. Już nie mówię o, o gratyfikacjach finansowych. Wiesz co, no my powoli walczymy. Założyliśmy związek zawodowy artystów dubbingu, tak, i, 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 i powoli, powoli o swoje prawa zaczynamy walczyć.
O!
Także kto wie, może, może niedługo też dojdziemy do takich niemieckich wzorców.
Super.
Zresztą od nich czerpiemy bardzo dużo.
S S, spo, spo, South Park czy SpongeBob?
Wiesz co? Y,
Bo mi się, ze, mi się i ze SpongeBobem i, ze Sp- i z South Parkiem kojarzysz najsilniej.
Wiesz co, y, i South Park teraz, tylko teraz no robię jedną, no jedną, no parę postaci tam w tym South Parku, natomiast wcześniej robiłem cały.
Gdzie teraz można South Park w ogóle oglądać, powiedz mi?
W Comedy Central, tak, Comedy Central jest z pełnym dubbingiem, wszyscy sobie tam z Bartkiem Obuchowiczem często sobie gramy, także bardzo fajna zabawa, bo to rzeczywiście jest dosyć śmieszne.
Comedy Central? No to jest kultowa animacja, <laughs> która już się ciągnie ponad chyba dwadzieścia pięć lat im pykło.
No, bardzo, bardzo. No i no nie no, SpongeBob to SpongeBob, no po prostu jestem już tym SpongeBobem przez te ostatnie chyba piętnaście lat czy więcej.
Czyli jest szansa, że Boberka wygryziesz. Jak on przejdzie na emeryturę, to ty będziesz tym królem dubbingu, jak go tytułują.
<laughs> Nie, ja się, wiesz co, nie ścigam z Jarkiem, bo to bez sensu. Natomiast rzeczywiście Jarek chyba jest królem, ja gdzieś tam jestem jednym z książąt, więc mi to wystarcza.
O, to jest dobre.
<laughs>
I to chyba będzie pierwsza rozmowa, o której nie zapytam o prywatę, bo zazwyczaj jak rozmawiamy z Jackiem, to wszyscy pytają o twoją małżonkę.
No dobrze się miewa, koncertuje, nagrała płytę, także wszystko gra, dobrze się ma.
Równa babka.
Artystycznie jest okej, wszystko dobrze.
Równa babka, ty to może duet, bo to czasami jest modne, że dlaczego byś jakiś power couple, wiesz, afery, kurde, jestem jaki jestem, nie korciło was?
No. O nie, ja, ja wiesz co,
Nie mieliście propozycji?
ja się skupiam, skupiam się na tym, co umiem, wiesz, a, a śpiewanie to lepiej Patrycji wychodzi. <laughs>
Można powiedzieć, głosowa rozmowa, Jacek Kopczyński, Bartosz Boruciak, dziękuję za rozmowę.
Pozdrawiam wszystkich, dzięki.
Hej.